Siemanko.
Się tak odwracam, bo tam słyszę, tak <laughs> dziwnie, no.
<laughs>
Cześć.
Siema.
Siema. Masz jakieś pytanie?
Y, tak, tak. Ja mam dwa pytania generalnie.
No, zapodaj.
No, e, co Popo zrobi po tym, jak zmiesza miksera z błotem?
No, nie wiem. No.
I
Chodzi ci o wygraną walkę, czy, czy słowną mieszankę?
no, wygraną walkę generalnie, no.
O wygraną walkę. No, chłopaki mi obiecali, że będzie na mnie czekać drin i pizza z poczwórnym serem i salami, więc pierwsze co zrobię, to zjem sobie pizzę i pewnie yy, wejdę w stan upojenia alkoholowego.
To chyba Holak jest w ogóle, nie? To Holak.
To nie.
O, fajnie.
Tak.
Nie jest Holak.
To jest Holak.
Jaki Holak? Że ja? Holak?
Nie jest Holak, no co ty.
No. Przestań, kurwa, robić.
Nie, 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 to małpa z Piotrkowa, luźna guma.
Małpa z Piotrkowa, widzisz?
Dobra, ja mam jeszcze jedno pytanie.
To jest-
Tylko to do Boxdela już.
Dużo ludzi pisało, że to Holak zrobi mnie w chuja po prostu.
No.
Okej. Chyba, że to...
Yy, Mas...
Nie wiem.
Masny Benie, czy po wygranej walce będzie taniec? Tak jak w piosenkach?
E, tak, koniecznie.
Tak?
Ale o to byś musiał zapytać Masnego Bena. <laughs>
No ja mam nadzieję, że Masny Ben się popisze przed nami i będzie zajebisty taniec.
Ma, mam nadzieję, że Masny kurwa Ben.
I jeszcze salto. Zajebiście!
<laughs> Lecimy, kurwa.
<laughs>
<laughs> Ja myślę, że dam radę, kurwa, nie? <laughs> Jakieś tam Coco Chanel. <laughs> Damy radę, mordo, na pewno. Wow.
Zajebiście.
Zajebiście.
Dobra, no to dzięki, to już nie mam pytań.
Trzymaj się, małpa z Piotrkowa.
Sie <laughs> Siema.
Dzięki.
Siema, siema.
Nara, nara, nara.
Wow.